Siemanko moi drodzy, Motopatryk z tej strony. Dzisiaj przed wami samochód nietuzinkowy i bardzo ciekawy. Samochód, który poprawia humor, bo ja wsiadałem do tego samochodu dzisiaj w takim średnim humorze, powiedzmy. Pogoda nie jest zbyt ciekawa, leży śnieg, pochmurno, smutno, ale wsiadam do tego auta i Micha się cieszy. I to jest w motoryzacji najważniejsze i to jest właśnie samochód tego typu, że daje po prostu radość. Co bardzo lubię w tym samochodzie, to wybierak skrzyni biegów. Tutaj właściciel zastosował short shifter, który jest fenomenalną rzeczą. Naprawdę gałka leży zajebiście w dłoniach. Biegi mają króciutki skok, ale dodatkowo sama charakterystyka tej skrzyni biegów jest fajna, bo ona jest mega, ale to mega króciutka. Tutaj możemy jechać 50 na godzinę na szóstym biegu, a każdy kolejny bieg przekładać po prostu co 2 sekundy. No i teraz jadę sobie, no, jedynką i gaz w podłogę, pa. <laughs> I daj ten samochód jakiemuś lelakowi, co nie ogarnia aut. Przecież on wypierdoli w płot. I to po prostu od razu. Drogi widzu, czy wiesz, że ten czerwony guzik możesz kliknąć za darmo? A to uczciwa cena. Za darmo jest też niebieski guzik, który znajduje się na Instagramie. Oczywiście całość tej grafiki przygotowałem w Paincie, bo jestem profesjonalistą. A co to auto zaoferuje nam we wnętrzu? Zaczniemy od tego, że mamy tutaj oczywiście szyby bez ramek. Jest to ładny, stylistyczny zabieg. Boczek drzwiowy cały wykonany jest z miękkiego materiału. Są ładne przeszycia. Widać, że tutaj producent chciał się postarać i zrobić z tego samochodu coś ciekawego. Plastikowe wykończenie imitujące szczotkowane aluminium, czy tam stal nierdzewną. Ogólnie troszeczkę to nam tutaj pracuje, troszeczkę skrzypi. Jak podotykamy tych materiałów, jednak czujemy, że jest to no, takiej średniej jakości, ale dla oka moim zdaniem całkiem spoko. No i całkiem spoko wyglądają fotele. Są to kubełki, które całkiem nieźle trzymają na boki. Oczywiście jakość tych tapicerek jest No wiadomo, no to jest koreańskie auto, jeszcze zbudowane w latach, gdy Hyundai nie był taką marką, która naprawdę się stara i ma jakiś tam wysoki budżet na budowę samochodu, ale ja i tak jestem pozytywnie zaskoczony. Przede wszystkim bardzo dobrze się siedzi w tych fotelach i one są stosunkowo wygodne. Kierownica w tym samochodzie oczywiście jest zmodyfikowana, bo fabrycznie nie była ścięta u dołu, ale moim zdaniem wygląda genialnie. Przede wszystkim świetnie leży w dłoniach, jakość tej skóry jest naprawdę wysoka. Ogólnie jakbym znał nazwę firmy, która robiła ten element, to bym ją z czystym sumieniem polecił, bo naprawdę kawał solidnej roboty. Gdy zasiądziemy do tego samochodu, od razu czujemy, że jest to auto sportowe, bo po pierwsze siedzimy bardzo nisko, głęboko i do auta sportowego, nie wiem czy się z tym zgodzicie, ale pasuje taka surowość wnętrza. I właśnie taką surowość wnętrza tutaj znajdziemy. Deska jest no stosunkowo brzydka, jeszcze się tutaj nam rozkleja miejscami. Panel na środku no nie urzeka, chociaż znajdujemy tutaj zegarki, które pokazują nam moment obrotowy, średnie spalanie i napięcie. Znajdujemy też tutaj taki śmieszny, typowo dla samochodów koreańskich z tamtych lat zegarek, który sterujemy za pomocą takich guziczków, które no nie wiem, mają milimetr średnicy. Jest to pomalowane w kolor nadwozia, a w tym miejscu możemy znaleźć dołożone przez właściciela diody. Nazywa się to tak troszeczkę damskim polskim imieniem Elwire. Panel klimatyzacji bardzo ciekawy. Powiecie, co ja pierdolę, przecież tutaj jest tylko kilka przycisków i niekolorowy ekran, ale ciekawostką jest fakt, że gdy przyciskamy, to wydaje on dźwięk. Podsufitka w tym samochodzie jest oczywiście w kolorze czarnym, daszki wykonane również z tapicerki, a nie z jakiegoś tandetnego plastiku. Mamy lustereczko, więc możemy sobie zerknąć na swoją szanowną mordę. Na suficie znajdziemy również miejsce na okulary i jest też okno dachowe, które w samochodach bardzo lubię. Po wyglądzie zewnętrznym tego samochodu można by wnioskować, że pod maską będzie pracowało jakieś 300 koni. Zaś niestety pod maską pracuje tych koni zaledwie 170. Ale przyznacie, komora silnika wygląda bardzo ładnie, przez to, że jest ładnie zabudowana. Ten filtr powietrza i ta rozpórka tworzą taki sportowy klimat. I co najważniejsze, ten silnik pięknie brzmi.
Pozycja za kierownicą w tym Hyundai jest naprawdę bardzo sportowa. Ja tutaj mogę ten samochód zestawić i nie śmiejcie się z Ferrari F430, którym jeździłem. Oczywiście z tą różnicą, że w Ferrari miałem V8 za plecami, a tutaj mam tylko 2.7 V6 pod maską z przodu. To sama pozycja za kierownicą, sam feeling, samo to, jak się tutaj wsiada, jak się tutaj siedzi, że mamy sufit na głowie, że fotel nas przyjemnie opina, że pedały są głęboko i jeździmy właściwie z wyprostowanymi nogami, to wszystko sprawia takie wrażenie sportowości, rasowości. Ten samochód samą pozycją za kierownicą, samą pozycją, jak się tutaj siedzi, jest sportowy na maksa. To jest definicja samochodu sportowego. Posłuchajmy, jak zamykają się tutaj drzwi. Oczywiście mamy szyby bez ramek, a same drzwi są długie i ciężkie. Ale zamykają się, muszę przyznać, całkiem ładnie. Dźwięk jest przyjemny. Dobrze, ja tutaj ustawię teraz prawidłowo sobie fotel na 1,74 m. O, jeszcze ząbeczek. Tak mi będzie wygodnie. Zobaczcie, jak mam nogi głęboko. Oczywiście wszystko jest wykończone w sposób sportowy, zatem mamy metalowe nakładki na pedałach, metalową podstopnicę, tak żeby było rasowo i sportowo. Dobra, teraz idziemy na tylną kanapę i tam będzie po prostu hit moim zdaniem, bo ten samochód, no nie oszukujmy się, raczej nie jest czteroosobowym kombi. I teraz tak, wsiadanie to mniej więcej czynność jak wchodzenie do jaskini lwa. O! Nie wiem, na ile mnie widzicie, ale <laughs> ja siedzę mimo mojego wzrostu 1,74 m z głową w szybie. No i moje nogi prezentują się tak. Gdyby kierowca tego samochodu miał 1,80 m, to nie wiem, czy bym tutaj w ogóle wlazł. Chociaż na tylnej kanapie, muszę przyznać, jest całkiem wygodnie. Mamy podłokietnik. Plastikowy to plastikowy, ale jednak mamy. O, tutaj wypadł nam ten ledzik. Przy okazji możecie zobaczyć, jak łatwy jest w montażu. Mam nadzieję, że dobrze kadruję. Zobaczcie, producent pomyślał o tym, żeby kanapa była praktyczna z tyłu. Mamy haczyk, mamy okienko, które jest lufcikiem, dosyć małym, ale fajnie doświetla tutaj wnętrze. No i jak będziemy tutaj siedzieć tacy skuleni, bo nie ma innej możliwości, to będziemy mogli sobie tam ewentualnie zerknąć. No na tylną kanapę nie mamy niestety nawiewów. No ogólnie tutaj raczej jest dosyć surowo, nie mamy podłokietnika, nie mamy nawet zagłówków. Ale w tym miejscu znajdziemy schoweczek, co ciekawe tylko z prawej strony. I patrzcie, jaki on jest głęboki.
Można tutaj schować naprawdę dużo przedmiotów, nie do końca może nawet legalnych. Wiecie, o co chodzi. No i następną ciekawostką na tylnej kanapie jest fakt, że w tym miejscu jest siateczka na jakieś tam przedmioty, a z prawej strony nie ma. Czemu tak kurwa robią? Zarówno Koreańczyki, jak i Japończyki tak robią. Te skośne okie mają coś kurwa, jakieś zboczenie na te siatki, żeby zmontować się tylko w jednym fotelu. Dobra. O Jezus, wysiadanie nie jest też przyjemne. Zobaczmy, jak w takim sportowo wyglądającym samochodzie prezentuje się bagażnik. O! Klapa jest bardzo ciężka i już sama się nie trzyma, trzeba ją trzymać. No bagażnik z wybranką naszego serca albo innego narządu, bo wiecie, mężczyzna myśli czasami nie do końca tylko głową. Na jakiś tam wypad dwudniowy można się wybrać, a jeśli nasza wybranka będzie nieco nadgorliwa i zabiera zbyt dużo bagażu, to nie oszukujmy się, nie jest to samochód czteroosobowy, zatem dodatkową przestrzeń bagażową mamy na tylnej kanapie, także nawet na dłuższy wyjazd myślę będziemy mogli się tutaj zabrać. Ale on się zajebiście drogi trzyma. <laughs> Kurwa mać. Ten samochód jest aż głupi, bo ten przedni napęd nie zapewnia żadnej trakcji. <laughs> Ale przez to jest zajebisty. Przez to jest naprawdę kozacki. Jest wymagający w prowadzeniu, naprawdę bardzo wymagający. I ja to bardzo lubię. Naprawdę lubię takie samochody. No wyrywa kierownicę z rąk podczas przyspieszania. W zakrętach słucha się kierownicy jak naprawdę sportowe auto. No świetny samochód. Jest to jedno z najfajniejszych <laughs> aut, jakie testowałem. Jeśli chodzi o samą jazdę, o wrażenia, o to, jak on wyrywa. No piękna sprawa, wam powiem.
Ciekawostką tego egzemplarza jest fakt, że gdy go sobie odpalimy, <laughs> to możemy wyjąć kluczyk. No, fajnie. 2.7 V6 pod maską. Spalanie w mieście 15 litrów. Spalanie w trasie spokojnie będziemy jechać około dychy. W tym aucie mamy zamontowany gaz i dobrze to działa, chociaż czasami tutaj przerywa, pewnie trzeba by było coś podregulować, ale najważniejszą informacją jest fakt, że ten silnik dobrze znosi gaz i się do tego gazu nadaje. Zobaczcie to, teraz mam bieg trzeci, jadę 50 km na godzinę, mam 2,5 tysiąca obrotów, przede mną jedzie niezbyt szybko jadący samochód, no i trzeba by było go wyprzedzić. Mogę to zrobić z trójki, ale mogę to też zrobić z dwójki. Teraz mam 4000 obrotów i nie wiem, jak wam to dokładnie opisać, ale jest to jeden z ciekawiej prowadzących się samochodów, jakie miałem okazję prowadzić, bo przód napęd do tego auta, no wiadomo, auto sportowe i przód napęd, no brzmi to co najwyżej chujowo, ale do tego samochodu to pasuje, bo ten samochód mimo tego przedniego napędu jest w jeździe bardzo wymagający. I to jest fajne. Ja uwielbiam samochody, które wymagają od kierowcy jakichś tam umiejętności. I tutaj, gdy będziemy jeździli... <laughs> Gdy będziemy przesadzali tym samochodem na zakrętach, on nas z drogi wypierdoli bez żadnych skrupułów. Niczym twoja była, gdy przychodziłeś przez tydzień codziennie pijany na chatę. No i to jest właśnie tego typu auto. Mimo przedniego napędu, który teoretycznie jest napędem bezpiecznym, nudnym i można by powiedzieć dla ciot, nie jest napędem męskim, to w tym samochodzie ten napęd sprawia, <laughs> że to auto jest po prostu dzikie, nieokiełznane, trudne i rasowe. I bardzo dobrze. Zajebiście, po prostu genialna przednionapędówka. Jest też bardzo dobrze wyważony i to w jeździe czuć, zwłaszcza gdy mamy zakręty przekładane. Mam tutaj na myśli, gdy na przykład wchodzimy w rondo stosunkowo szybko, prawo, lewo. Ten samochód po prostu przekłada się niczym jakaś rajdówka, niczym auto naprawdę sportowe, takie sportowe, sportowe. Mam tutaj na myśli na przykład takie samochody jak M3. I nie przesadzam. Może to jest głupota, bo oczywiście nie mamy tutaj prestiżu marki BMW, nie mamy tutaj mocnego silnika, ale zawieszeniowo po prostu ten samochód, no kurwa, daje radę, po prostu daje radę.
Oczywiście mamy tutaj samochód, który ma szereg modyfikacji, jest przynajmniej o jakieś 10 do 14 cm szerszy niż standardowy Hyundai Coupe za sprawą tych dystansów zastosowanych w tym samochodzie. Zatem to wpływa też na prowadzenie. I chwała właścicielowi za to, że właśnie te modyfikacje poczynił, bo sztos. No po prostu nie wierzę, że ktokolwiek, kto lubi motoryzację, by wsiadł do tego samochodu i by powiedział, kurwa, jakie gówno. No myślę, że nie ma takiej osoby, bo ten samochód tym, jaki jest, do siebie bardzo mocno przekonuje. Tylko że on może nie przekonuje swoją historią, bo no Hyundai Coupe, co to jest Hyundai Coupe? No Koreańczycy sobie wzięli, kurwa, jakąś tam płytę podłogową, narysowali dwudrzwiowy samochód, no i chcieli naciągnąć klientelę na ładnie wyglądające auto, tak? Tak to można widzieć i tak to widzi większość ludzi. A prawda jest, kurwa, inna. Ten samochód jest dopracowany, jest, no kurwa, naprawdę bardzo fajny. A przed nami test łosia. 50. Ha, poza tym, że jest 0 stopni, jest mokro i mamy opony letnie, no to słyszeliśmy, że auto się jakoś tam przestawia, ale układ kierowniczy zawieszeniowo naprawdę spoko. Myślę, że latem, gdy oponka będzie kleić, ten samochód po prostu będzie jeździł kurwa świetnie, no po prostu świetnie. No. Co tu dużo mówić. Podsumowując, moi drodzy, dla kogo jest to samochód? Moim zdaniem jest to samochód dla młodej osoby, która lubi się wyróżnić, która chce samochód, którego na ulicach nie ma zbyt dużo. Chce samochód o sportowym zacięciu, z fajnym silnikiem, z fajnie brzmiącym wydechem, z dobrą skrzynią biegów i generalnie szuka samochodu, który będzie bezawaryjny. Bo te Hyundaie raczej należą do tej grupy samochodów, które właściciela nie zaskoczą jakimiś nieprzewidzianymi awariami. Największym minusem, jak to auto koreańskie z tamtych lat, korozja. Zatem trzeba szukać egzemplarza, który od tej korozji jest wolny albo ma jej po prostu jak najmniej. W mojej ocenie jest to bardzo ciekawy samochód i przede wszystkim daje bardzo dużo radości z posiadania, bardzo dużo radości z jazdy i to jest w motoryzacji, moi drodzy, najważniejsze. Samochodzik umyty. Bardzo dziękuję właścicielowi, że mi go udostępnił. No i co? To by było na tyle. Mam nadzieję, że materiał Wam się upodobał. Standardowo zerknijcie w opis pod filmem i cóż, <laughs> żyjcie zdrowo i bogato. Na razie.